Władimir Kramnik gra z Jospemem mecz na żywo. Jospem to zawodnik, którego Kramnik uznał za oszusta i teraz spotykają się w meczu na żywo, w kontrolowanych warunkach. Kramnik chce udowodnić, że w takich warunkach Jospem będzie grał znacznie gorzej. I ta partia była totalnie przełomowa, ponieważ błąd na Chess kropka comie tak wkurzył Kramnika, że Kramnik postanowił zerwać kontrakt, a finalnie okazuje się, że chyba była to wina Kramnika. No więc zobaczcie, co się w tej partii odwaliło. Ogółem w meczu zawodnicy idą łeb w łeb. Wiadomo, że Jospem jest silnym zawodnikiem, Kramnik tak samo i część partii grają na zwykłej szachownicy twarzą w twarz, a część partii grają przez internet. I to była partia grana właśnie przez internet. I co ciekawe, Kramnik zażądał, żeby wszystko było fabrycznie zapakowane. Czyli przed tym, jak zawodnicy zaczęli grać, no to byli oczywiście e, przeskanowani, przeszukani e, i dodatkowo wszystko, czyli laptop e, świeżo z pudełka był wyciągany, myszka nowiutka, podkładka nowiutka, wszystko komisyjnie było otwierane prosto ze sklepu, tak żeby nie było tam wgranego jakiegoś specjalnego oprogramowania. Trochę mi się zaczęło robić niedobrze w pewnym momencie tego meczu, ponieważ jak Kramnik gra białymi, to zawsze leci partia katalońska, jak Jospem gra białymi, zawsze leci obrona, wariant Tarrasza, obrona francuska, więc ciągle te same debiuty, za dziesiątym razem trochę się niedobrze zaczyna robić. No i tutaj Jospem, trzeba powiedzieć, przygotował sobie bardzo jadowity wariant, ponieważ nastąpiło posunięcie C trzy, czyli biały totalnie olewa odbijanie tego piona z D cztery, a zamiast tego w ogóle poświęca pionka, żeby mieć tutaj naprawdę błyskawiczny rozwój. I mm, po roszadzie plan jest taki, żeby gońca wycofać, a później wtrynić skoczka na C cztery z atakiem na hetmana, no i oczywiście wjechać później na D sześć. Więc bardzo ciekawa koncepcja. I Kramnik stwierdził, że nie ma sensu, żeby tego pionka zjadać, więc na spokojnie sobie tutaj odchodzi, no i po prostu tego pionka w zupełności ignoruje. W partii skoczek C cztery, hetman ucieczka, bicie, odbicie, no i hetman tutaj zbił na D cztery, więc pozycja mm, dosyć rozsądna, rozsądny wybór ze strony pana Włodzimierza, ponieważ kiedy przeciwnik tak oddaje ci piona w taki nietypowy sposób, jesteś zaskoczony, no to lepiej się w to nie pakować. To jest bardzo roztropne podejście, no bo wiadomo, że Jospem jakieś tam jadowite warianciki na sto procent przygotował yy, i Kramnik najprawdopodobniej miałby yy, jakieś problemy, no a tutaj jest zwykła pozycja. Okej, pozycja czarnego nie jest cudowna, no bo oczywiście ten francuski goniec C osiem jest beznadziejny, ale z drugiej strony no nie ma jakiegoś dramatu. Po prostu symboliczny plusik dla białego, troszeczkę lepsza pozycja i gramy dalej. No więc Jospem się tutaj aktywizuje. W partii wieża D osiem, hetman uciekł, chyba lepiej było go wrzucać na H cztery z presją na H siedem i goniec C dwa. Goniec oczywiście chciałby tam punkt H siedem atakować. W partii hetman D sześć, no to wieża A E jeden, skoczek zabezpieczony, A pięć, no to zostało to zablokowane. No i tutaj trzeba powiedzieć, że gra ma bardzo napięty charakter, struktura jest dosyć ustabilizowana i zawodnicy manewrują, szukając jak najlepszych pól dla swoich figur, żeby na maksa się zaktywizować. W partii wieża A C osiem, goniec D trzy, skoczek F sześć i H cztery, czyli Jospem postanowił tutaj piona włączyć do akcji. Jest to bardzo roztropne podejście, bardzo fajne podejście, ponieważ figury białego stoją już dobrze. Ciężko tutaj coś bardziej poprawić, więc w sytuacji, kiedy figury stoją już dobrze, a nie ma jakichś konkretnych gróźb, konkretnych problemów, które można przeciwnikowi zrobić, no to wtedy trzeba dorzucić faktycznie piony, żeby tymi pionami wbić się w pozycję oponenta i ją po prostu skruszyć. W partii G sześć goniec odszedł na H dwa i tutaj szczerze mówiąc bardzo podobało mi się to zagranie goniec H dwa, ponieważ założyłem, że planem białego, białego jest tutaj jazda przez G cztery i G cztery tutaj wygląda potencjalnie bardzo, bardzo interesująco. No ale w partii wieża D pięć. No to goniec C cztery, wieża ewakuacja, B trzy, więc Jospem tutaj zabunkrował skrzydło hetmańskie, no i tutaj szuka jakiejś akcji na królewskim. I tutaj nastąpiła mm, wymiana, hetmany już nie zostały wymienione mm, i zdaje się, że ta, mm, to odrzucenie wymiany hetmanów było tutaj błędem. I teraz Kramnik przejmuje inicjatywę i to właśnie finalnie go wkurzyło, ponieważ tutaj miał znacznie lepszą pozycję. Więc patrzcie, co się dzieje dalej i zwracajcie uwagę na czas Kramnika.
Mamy tutaj skoczek G cztery i ten skoczek na G cztery jest fenomenalnie ustawiony. Bardzo ciężko go przegonić, ponieważ zagranie F trzy oczywiście osłabiłoby czarne pola, a no skoczek na G cztery jest po prostu giga aktywny. W partii wieża A E jeden, goniec C pięć, goniec F cztery. W partii hetman B sześć jeszcze mocniejsza presja, więc jeszcze bardziej biały się broni. I od tego momentu zrobiło się naprawdę bardzo nerwowo, no bo już na piętnastu sekundach jest Jospem, a za każde posunięcie są dodawane dwie sekundy. W partii G trzy goniec C siedem, więc zauważcie, że jeden i drugi tak manewrują, troszeczkę brak weny, ale dosyć Yy, istotną cechą Jospema jest to, że on w sytuacjach takich nerwowych, kiedy jest właśnie bardzo mało czasu na jednym i drugim zegarze, to Jospem zawsze się skupia na królu oponenta i to jest świetne podejście, ponieważ na królu można zrobić naj-, największe groźby, a co za tym idzie, przeciwnik będzie potrzebował najwięcej czasu, żeby pomyśleć i odpowiedzieć precyzyjnie. No i teraz w partii nastąpiło wieża E cztery i tutaj zostało przyszykowane coś pięknego, bo wieża bije G cztery. Genialna kasacja tego skoczka, ponieważ teraz hetman wtrynia się na F sześć. I jeżeli król odejdzie, to wydaje się, że tutaj wieża H jeden wygrywa, bo mat, no ale nie do końca, bo jest szachulec i jak król odejdzie na pierwszą linię, to wjazd na D jeden i koniec partii. Natomiast można w ogóle taki chamski ruch zagrać. I jak nastąpi bicie, to teraz wieża H jeden już wygrywa. No totalnie szalone jazdy, ale Kramnik całkowicie wypuszcza tę pozycję, grając król F osiem. Nastąpiło bicie, no i tutaj nerwowo. cztery sekundy na jednym, cztery sekundy na drugim zegarze i Jospem teraz odwala kaszanę, ponieważ pozwala wymienić hetmany. No, ale dalej ma lepszą końcówkę, bo presja na F siedem jest ogromna. Niemniej w tej końcówce fatalnie się tutaj Jospem ustawił. No totalna głupota, bo ten koniec jest całkowicie zablokowany, więc no to jest bzdura po prostu. Niemniej Kramnik zbił na F trzy, a nie musiał, wręcz nie powinien, więc bicie na F trzy nastąpiło i to pozwoliło zaktywizować gońca. No i teraz biały wraca do gry, pion z linii C zostaje rozpędzony, ale Kramnik oczywiście też nie jest słabym szachistą, też wie, o co chodzi, więc rozpędza swojego pionka. I zwróćcie uwagę, że Kramnik ma dużo czasu na zegarze, ma osiemnaście sekund aż. I teraz w partii goniec F trzy Wieża E trzy, goniec D pięć, wieża E siedem, goniec F trzy, wieża E trzy. <laughs> Więc Kramnik leciał na remis, Jospem ten remis odrzucił i co ciekawe wygrywa teraz C siedem, bo po biciu jest wieża D osiem i Essa, bo dorobienie hetmana. No ale w partii goniec D pięć, no i teraz to czarny przejmuje inicjatywę. Czarny ma tutaj kompletnie, ale to kompletnie wygraną pozę. No właściwie wystarczy zagrać wieża C osiem, zdobyć pionka i jest tutaj kompletnie po zawodach. Kramnik ma dwadzieścia sekund na zegarze. Ciągle zwracam uwagę na ten czas, bo właśnie, yy, bo właśnie to Kramnika wkurzyło. Więc poczekajcie, tutaj zaraz wam wyjaśnię, co się zadziało. No bo tutaj Kramnik kaszanę odwalił ogółem, w telegraficznym skrócie mówiąc, mianowicie wypuścił przewagę, mając trzydzieści sekund na zegarze. No i tutaj partia finalnie zakończyła się remisem i na tym etapie Kramnik rozpoczął e, no, solidne dymy, ponieważ Giga się wkurzył i mm, zgłosił błąd na Chess kropka comie. E, Pierwszy raz o takim błędzie słyszałem. Oczywiście błędy na Chess kropka comie się zdarzają i zdarzać będą, natomiast o takim jeszcze nie słyszałem. Mianowicie Kramnik stwierdził, że mm, zegar nie dodawał mu czasu, więc tak jak my widzieliśmy, że on ma trzydzieści czterdzieści sekund na zegarze, to Kramnikowi wyświetlało się, że ma zaledwie sekundę. I dlatego grał tak szybko i co za tym idzie głupio, no bo ciągle myślał, że prawie przegrywa na czas. I sędzia monitorował sytuację i sędzia potwierdził, że Kramnik ma rację, że faktycznie ten jego zegar pokazywał tak mało czasu. Co ciekawe, zegar Jospema też pokazywał trochę mniej czasu niż my to widzieliśmy na transmisji. Pierwszy raz w życiu, a pracuję w Chess kropka comie siedem lat, więc wszystkie błędy już przerabiałem, jakie były. Pierwszy raz słyszę o takiej sytuacji, żeby zegar pokazywał źle czas zawodnikom, a wszystkim innym pokazywał dobrze. I okazuje się, że na Reddicie pojawiła się ciekawa teoria na temat tego, z czego ten błąd wyniknął. Więc no oczywiście błąd no to jest wina Chess kropka comu, to jest jasna sprawa, no bo no zdarzają się jakieś różne wyjątkowe sytuacje, no ale po, po to się pisze różne programy, żeby tego typu sytuacje przewidywać i im zapobiegać. Natomiast <laughs> dosyć ironiczne jest to, że Prawdopodobnie ten błąd wyniknął z tego, że Kramnik zażądał nowych maszyn, ponieważ, tak jak wam mówiłem, zawodnicy grali na świeżo rozpakowanych komputerach, czyli dosłownie na streamie też komisja jednego i drugiego zawodnika była przy tym, no dosłownie nowiutkie komputery zostały wyciągnięte z opakowania i mają być nowe komputery codziennie, bo mecz trwa trzy dni. No i te komputery zostały wyciągnięte, cyk, myszki tak samo. I okazuje się, że ten błąd z, nalicza- z pokazywaniem czasu mógł wyniknąć z tego, że Windows się update'ował. No bo wiecie, jak nowego kompa się ma z Windowsem, to, to podłącza się go do neta i on tam pobiera aktualizację, tam kalibruje wszystko i tak dalej. I prawdopodobnie problem był taki, że mm, ja, ja tego oczywiście nie rozumiem tak do końca, bo się nie znam na tym, ale z tego, co ja rozumiem, to chodzi o to, że mm, serwer wysyłał jakieś informacje, komputer odbierał te informacje, ale komputer miał ten jakby zegar pokładowy nieskalibrowany yy, i stąd w, w, wynikł ten błąd. No i właśnie jak pytałem programistę z Chess kropka com, to mi mówił, że pierwszy raz coś takiego się pojawiło i że mają w planach coś tam wgrać, co zaadresuje ten problem, żeby się więcej nie pojawiał. No i teraz y, ciekawa sprawa, y, ponieważ Kramnik no tak się wkurzył za tę partię, tak nawiasem mówiąc, Kramnik prowadzi w meczu, y, no Kramnik tak się wkurzył za tę partię, że on powiedział, że nie będzie grał więcej na Chess kropka comie. No trochę ma problem, ponieważ w, w umowie mają wpisane, że te partie internetowe będą grane na Chess kropka comie, więc inna platforma nie wchodzi w grę. Natomiast Jospem chyba już miał dość dymów kręconych przez Kramnika, bo tam przez godzinę były dymy i czekaliśmy na kolejną partię i Jospem powiedział, że dobra, to już nie grajmy przez internet, grajmy tylko na żywo. No i teraz ciekaw jestem, jak to będzie w kolejne dni, bo faktycznie tego dnia resztę partii rozegrali na zwykłej szachownicy trzy D. Natomiast jak to będzie w kolejne dni, nie wiem. Niemniej wydaje mi się, że granie na zwykłej szachownicy no jest po prostu bez sensu, no bo właśnie na tym miał test polegać, że połowę partii grają na zwykłej szachownicy, połowę partii grają na Chess kropka comie i dzięki temu be- będą pewne dane, które pozwolą stwierdzić, czy Jospem gra znacznie słabiej na zwykłej szachownicy i czy gra znacznie słabiej na, yy, na internecie, kiedy jest kontrolowany z każdej strony. Także No, giga ironiczne, jeżeli faktycznie ten błąd wynik, wyniknął z tego, że były te antycheatingowe różne kwestie ogarniane w, w ten sposób, ale no cóż, zobaczymy, jak się meczyk rozwinie. Kramnik no, zrobił dym. Dobry, dobry zadymiarz, także to trzeba oczywiście pochwalić. Jest co oglądać.